Zdecydowałam się być w tym ośrodku pomocy ludziom chorym, starszym, którzy potrzebują pomocy. Ponieważ ja też jestem schorowana, więc przyszłam tutaj. Jest tutaj pomoc medyczna na, na, na cały czas. Jak, nas, jak mamy jakieś kłopoty zdrowotne, to oczywiście panie pomagają. Poza tym y, psychicznie mamy psychologa, który nas odpowiednio nastawia i, i wyprowadza na prostą. Korzystamy z tego z pełni życia. Z pełni życia, tak jak powinno być na starsze lata.
Jako organizacja pozarządowa działająca dwadzieścia, już prawie trzy lata w środowisku, wiedzieliśmy, że naszą działalność musimy czy powinniśmy rozszerzyć o inne zakresy. Do tej pory właściwie opiekowaliśmy się chorymi tylko w ich naturalnym środowisku, w miejscu zamieszkania. Tymczasem wchodząc w to środowisko, poznając problemy naszych podopiecznych, wiedzieliśmy, że nie zawsze albo że nie tylko taka opieka jest potrzebna, konieczna i oczekiwana przez podopiecznych. I stąd taki zamysł, takie, taka potrzeba rozszerzenia naszych działań o pozostałe zakresy, czyli stworzenie możliwości korzystania e, przez naszych podopiecznych w zakresie e, opieki dziennej, w dziennym ośrodku opieki, w zakresie całodobowej opieki stacjonarnej i nawet taki mamy element bardzo ciekawy w postaci klubu seniora. Ale nie bylibyśmy w stanie takiej inwestycji dokonać bez finansowania z zewnątrz.